How you doing? Are you lost in the desert? We don't know each other, but that could change. You're so fine, I wanna like you forever. And hope you like what you're seeing as well.
Tata, mogę ci zrobić kawę?
Jezu, popatrz na to jak miło. Ekspres już wczoraj spakowałeś i córka ci kawę proponuje. Widzisz? Jak masz dobrze? <laughs>
Proszę, dobra. Dobra. Ale to Julija.
Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Witam was w kolejnym vlogu na moim kanale.
Mama, dlaczego nagrywasz?
Nagrywam.
A mogę też do ciebie iść i opowiadać?
Pewnie, że możesz. <laughs> No, a co byś chciała?
Co to jest za plastelina?
Nie wiem, pokaż. Daj. A co byś ty chciała powiedzieć?
I magiczny słów kolorowania.
<laughs> Okej.
Magiczny słów kolorowania.
<laughs> Chodź tutaj do mnie.
<laughs>
Mama, czy ja też mogę z tobą opowiadać?
Magiczny słów. No?
Wygryzłaś mnie właśnie, wiesz?
Magiczny. Dlaczego?
No bo to ja powinnam nagrywać, a ty mnie tutaj się wcięłaś. <laughs>
Magiczny słów kolorowania.
Szczęśliwej drogi już czas.
Patrz, ej, patrz, patrz, co ona robi.
I tam koło drogi. I pakujemy teraz rzeczy z przedszkola. Wyjechałam teraz z przedszkola. Teraz nagrywam i później będę schodzić. Okej? Okej, też schodzę.
Co tu się właśnie wydarzyło? Aż mi ręcznik spada. Dostałam pozwolenie na to, żeby kontynuować, więc witam Was, moi drodzy, w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest dzień przeprowadzki i to nie jest na zasadzie, że wiecie, przeprowadzamy się tak jak do tej pory mówiłam, tylko dzisiaj już jest ten punkt kulminacyjny, ponieważ właśnie dzisiaj już chcemy resztę rzeczy przewieźć i zostać na noc w naszym domu. Więc jestem podekscytowana, ale też zestresowana. No szarpią mną takie różne emocje. Wczoraj wieczorem jakaś taka byłam przybita tym wszystkim. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mimo że wiecie, wracamy do miejsca, które bardzo dobrze znamy, bo mieszkaliśmy już w tym domu. Tylko teraz to będzie takie, no, takie swoje, takie zrobione po swojemu. Ale dobra, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Taki może update odnośnie tego, jak się czuję, jak tam To moje zdrowie, bo ostatnio właśnie we vlogu Wam wspominałam o tym. W ogóle dziękuję bardzo za wszystkie komentarze i też przy okazji dziękuję za wszystkie te komentarze odnośnie vlogmasu, żeby Wojtek nagrywał vlogmas. No naprawdę zasypaliście tymi komentarzami. Ja w ogóle w momencie, gdy nagrywam tego vloga, jeszcze na te komentarze nie odpisałam, ale wszystko czytam na bieżąco, więc dziękuję z całego serducha. No i odnośnie taki update. Byłam u mojej ginekolog na kontroli, powiedziała, że jest naprawdę super. Pessar mam dalej założony, będziemy go trzymać do końca, do porodu. Moja ginekolog też wspomniała o tym, że w momencie, gdyby poród miał nastąpić, no to po prostu ten pessar sam z siebie wypadnie. Więc będziemy go na razie trzymać i powiedziała, że jest super, żeby trzymać tak dalej, więc cieszę się, bo bardzo się bałam tej wizyty, jak wspomniałam Wam we wcześniejszym vlogu. No ja chodziłam więcej niż powinnam, więc obawiałam się tego, że jednak narobiłam sobie szkody i może coś się z tą szyjką jeszcze podziało, ale na szczęście jest dobrze, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No i na razie ogólnie czuję się dobrze, no mała daje popalić, tak śmieję się do Wojtka, że dużo bardziej niż Gloria. Gloria tak naprawdę nie szalała w brzuchu jak druga córeczka, więc myślałam, że drugie dziecko będzie spokojniejsze, bo to podobno tak jest, że jak jedno dziecko jest bardziej wymagające, to drugie jest spokojniejsze. Nie wiem, jakoś tak <laughs> czarno to widzę, ale zobaczymy. Tak więc co, no nie przedłużam więcej i zapraszam Was do oglądania tego vloga. To będzie bardzo duża zmiana dla nas. No 3 lata mieszkaliśmy tutaj u moich rodziców. Tymczasowo tak się przeciągnęło, tak ten remont się nam dłużył. Wiadomo, moglibyśmy się przeprowadzić dużo wcześniej, na przykład latem, była to idealna okazja, ale jakoś tak, nie wiem, jakoś tak nam się ciągnęło to wszystko i tak dobrze się nam mieszkało tutaj <laughs> chyba, więc fajnie, fajnie. Będzie zmiana i co, zapraszam Was do oglądania po prostu.
Me and you could look real good together.
Materiał jak do tej pory nie jest zbyt ciekawy i obszerny, już zdążyło się zrobić na zewnątrz ciemno, ale powiem Wam, że jest młyn. I jak nasze założenie było takie, że chcemy sobie, wiecie, pakować się takie sukcesywnie te kartony, rozpakowywać, żeby po prostu nie wprowadzić się do domu na, wiecie, zawaleni kartonami, bo to byłaby masakra, jeszcze tym bardziej przy dziecku. Okazuje się, że niestety tak się chyba nie uda, na pewno się tak nie uda, że to jest nierealne. My tyle tutaj nazbieraliśmy rzeczy, że mimo, że wcześniej faktycznie fajnie nam to szło i czułam, że jesteśmy świetnie zorganizowani, bo sobie wszystko rozpakowywaliśmy na bieżąco, tak teraz, na ten ostatni dzień jesteśmy zawaleni kartonami i naprawdę czarno to widzę. Trochę się nam po prostu to wszystko pogubiło, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Na szczęście na następny dzień jest niedziela, więc jest ten luz po prostu, że Gloria nie idzie do przedszkola, że nie trzeba nagle wszystkiego znajdować i szukać i nie wiem, i jakoś liczę, że uda nam się to zrobić, ale no na pewno nie będzie to taki luźny wieczór w nowym domu, jak tego oczekiwałam, więc czeka nas masa, masa roboty. Gdzie ty jesteś?
No gdzie to jesteś?
W naszym...
W naszym domku.
Cieszysz się?
Tak.
Idziemy! Powoli, mama nie może szybko. <laughs> Ale radość, co? Patrzcie, ja mam w ogóle świąteczne skarpety na sobie. <laughs> Już ci zaświecę światełko.
Patrz!
Poczekaj, już ci zaświecę światełko.
Noga!
Gdzie to jesteśmy? Glorusi pokój! Cieszysz się?
Krzesełko!
Krzesełko, wszystko tu jest.
Tam stroną się wchodzi?
Tak.
Dobra.
Kto to będzie spał tutaj dzisiaj? Co?
Widziałam tu, tu, tu i tutaj.
No? Boję się trochę tej dzisiejszej nocy, ale zobaczymy, jak to będzie. Pierwsza noc w nowym łóżeczku w swoim pokoju.
Co tu jest? Woda.
O matko! Już rozruba.
To możemy to poukładać?
Pewnie.
Tam może na kokalkę.
Godzina 17:06. Impreza się właśnie zaczęła. Ciekawe, o której Glorusia pójdzie spać dzisiaj, co? Mamy też już pierwszy akcent świąteczny w nowym domu. Proszę bardzo, jakie Gloria ma śliczne doniczki. Tutaj jest reniferek, tam mamy z tyłu bałwanka. I elegancko, proszę, vlogmas można zaczynać, co? <laughs> Gloria dosłownie na nowo odkrywa swoje zabawki. A ja siedzę tak tutaj i po prostu jakoś próbuję ogarnąć to, co się dzieje, bo tak do mnie nie dociera fakt, że dzisiaj będziemy mieć swoją pierwszą noc tutaj.
To dole, dole. O,
Nie wygląda tak, jak żegnałam się z moimi rodzicami, tak wiecie, przytulam się do moich rodziców i mówię, kurczę, no ja nie jadę daleko, to jest, wiecie, kilka kilometrów różnicy między moimi rodzicami, ale tak dziwnie tak wyjść, to nie wiadomo, czy jak człowiek ma się żegnać, bo że i tak się niedługo zobaczymy. Jeszcze mamy tam rzeczy do pobrania, ale jakoś tak po prostu dziwnie, dziwnie. I tak jesteśmy tutaj i jakby, no przysięgam, nie dociera do mnie to, że będziemy mieć tutaj swoją pierwszą noc. Jak to wszystko będzie wyglądało. Jest ekscytacja pomieszana z takim strachem, takim, nie wiem, jak to będzie wyglądało. No, nie wiem. Gloria już była tutaj nieraz w swoim pokoiku, więc jakby ona zna to miejsce, to nie jest dla niej totalnie nowe. Ale tak się mimo wszystko boję, jak ona będzie dzisiaj zasypiała, bo ostatnio przy tej chorobie to różnie było z tym zasypianiem u niej, więc no, może niepotrzebnie się zamartwiam, to na pewno, ale ja strasznie się zafiksowuję? W sensie ja zawsze mam taką tendencję do zamartwiania się na zaś, na przyszłość.
Can't you see we're both 10 out of 10? Yeah. I will make you feel like you're a treasure. Oh, I will get you out of your shell. What have you done?
Swear to God. What was his name? Think his name is Brad. What do you want?
Ale słodko. Buziek, ja o tym właśnie marzyłam. Mówiłam Wojtkowi, że chcę w ten nasz wieczór pierwszy przeprowadzkowy świętować przy sushi. Mamy też z Wojtkiem bezalkoholowego szampana. I w ogóle śmiesznie, bo my nie mamy tu jeszcze lampy. W ogóle Wojtka nie widać. <laughs> Fajnie. Naprawdę, bo ta broda ci się tak zrywa z tą, z koszulką. <laughs> Więc mega się cieszę. Mamy genialne sushi.
To jest sos sojowy?
Tak! Smakuje ci?
Aha.
Mamy genialne sushi od Inventive Chef.
Tu masz drugi kawałek.
Najlepsze sushi w Nowym Sączu, przysięgam. I dodatkowo od niego ośmiornicę, która też jest wybitna, nie? Będziesz próbować?
Mhm.
Tak, dobra.
Jeszcze dam kawałeczek.
To nie jest sos, to jest...
<laughs> Tak, kochanie. Ale chodzi o to, że okolice Nowego Sącza, wiesz, że... Bo tutaj w naszej miejscowości nie ma sushi.
Próbuj sobie.
Tylko w Nowym Sączu najbliżej, wiesz?
To jest ośmiornica. Jak ci smakuje? Co? Dobra?
Mhm.
Dam ci jeszcze.
Ona też lubi owoce morza bardzo, nie?
Takie kawałeczki to ci dam, dobrze? Proszę. I jak? Pyszne?
Mówię tak.
Tak, smakuje?
Na drodze idę samochody, bo jest niebezpiecznie.
Mhm. I trzeba?
I trzeba uważać.
Tak.
Masz rację, no. W ogóle my pierwszy raz możemy zaobserwować, jak wygląda ten pokoik <laughs> z bałaganem. Chociaż to i tak nie jest jeszcze bałagan. <laughs> Nieźle.
Ja ci położę tego swojego łóżeczka, pokaż.
I w ogóle Glosia ma już przebraną pościel u siebie.
No idź.
Tatuś jej założył. Jest gotowa do spanka, tak? Ale radość. Przykryj się elegancko.
Mama, jeszcze ten miś nie jest gotowy do spania.
Który miś nie jest gotowy? Który?
Ten miś nie...
Tego ci dać?
Tak.
Dać ci go tutaj? Tu ci go dać?
Tak.
Dobra, no to połóż.
Tylko on nie śpi na tym.
No to jego damy tu, dwa damy tutaj, tak?
Tak.
O, połóż się z nim, no.
A ja idę tutaj.
I co, teraz fajnie?
Tak.
Ja ci kręcę. I co, czytamy tą książkę?
Tak.
Dobra. Co prezentuje Spektrum Smart?
<laughs> Aha, no, no. Ej, to mi się podoba. Fajnie.
O, i tata czyta teraz, tak? Ale będzie fun.
No słuchajcie, mamy sukces. Gloria zasnęła nam o 22. Łatwo nie było, bo cały czas no były takie kryzysy miała faktycznie, że napady takiej, nie wiem, takiej frustracji.
No.
Płakała, że ona chce wracać do domku. Tak się po prostu, no nie ma się co dziwić, ona od urodzenia była w domu moich rodziców, nie?
No.
Tak żeśmy się pierdolili z tym remontem.
No i co? No i udało się. Jak ona zasypia mniej więcej koło godziny 20, uważam, że naprawdę nie jest źle.
No, bywało gorzej.
No, dużo przytulania, dużo czytania. Może wam gdzieś tutaj wrzucę zdjęcie, jak nie zapomnę, jak odlatywała u Wojtka właśnie za pierwszym razem, jak odleciała u niego tak oparta o ramię i próbowaliśmy ją, Wojtek ją próbował wziąć, no bo ja nie dźwigam. No to się od razu przebudziła, koniec, dramat.
No i wtedy był dramat, no.
No, za drugim razem już poszło fajnie, więc brała. <laughs> Ale w ogóle wcześniej moja mama dała informację, że mój brat będzie przejeżdżał i zostawi nam coś, nie wiem jak to było, że jakąś paczuszkę czy coś takiego.
No.
I myślimy, dobra, spoko, nie? Przychodzi Wojtek do domu, odebrał od mojego brata boks. Więc mamy pierwsze kwiaty w nowym domu. Kolejna sprawa to jest ta skrzynia. Moja mama myśli, że my na Antarktydzie jesteśmy i nie ma. To jest tak samo jak jechaliśmy nad morze i nas wyposażyła w
A jeszcze dzisiaj, wczoraj w nocy siedzieliśmy, robiliśmy zakupy na Carrefour online z odbiorem dzisiaj rano.
Tak, tak.
Wydaliśmy kupę kasy na te zakupy, żeby zaopatrzyć się w nowe rzeczy.
Na niedzielę też, nie? No, na śniadanie, tak.
Ogólnie, tak, bo mieliśmy puste wszystkie spiżarnie i tak dalej, lodówkę.
Tak.
I mamy jeszcze więcej rzeczy, które musimy zjeść, żeby nie <laughs> wyrzucić ich.
Ale to jest hit, bo my zawsze robiliśmy zakupy i takie tak, braliśmy takie owoce, które wiemy, że zjemy, żeby nie przesadzać, bo żeby się to nie wszystko nie psuło.
Tak.
Ale moja mama nie zawodzi. No i dodatkowo mamy też tort. Jest karteczka, liścik tutaj.
Tak.
Right. Him to fall in love with me. What I always do. Yeah, it might be true.
Tak w ogóle nie powiedziałam Wam, ten stół, który tutaj widzicie, biały z białymi krzesłami, jest u nas tymczasowo. Docelowo planujemy mieć stół prostokątny z dębowym blatem, z czarnymi nogami i do tego krzesła tapicerowane, ale to jeszcze trochę, trochę. Stwierdziliśmy, że nie jest to rzecz na już, a jeszcze tak zastanawialiśmy się właśnie, jaki ten stół ma mieć dokładnie nogi, no bo też oczywiście wybór takich rzeczy jest ogromny, ale kiedy ten stół właśnie tutaj jest, też moja mama załatwiła nam, to wiemy jedno, że nie chcemy mieć tutaj stołu i krzeseł z białym dodatkiem, a gdzieś tam były takie zastanowienia, czy lecieć właśnie w kolor dębowy z dodatkiem czarnego, czy lecieć coś białego, ale faktycznie przy tej bieli jest tego już zdecydowanie za dużo, a ten dębowy blat pięknie to wszystko przełamie i nada takiej elegancji i takiej przede wszystkim takiego ciepłego klimatu, na czym nam tutaj bardzo domu zależało. Ja już Wam nieraz powtarzałam, że my mamy tutaj głównie biel, ale są te dodatki właśnie w dębie artisan, które nadają takiego ciepła i takiej po prostu takiej przytulności. O, więc tak to wygląda. Mamy również tymczasowy telewizor i ogólnie <laughs> śmiesznie, bo on wcale nie jest w rzeczywistości taki malutki.
No jak na taki stojący telewizor to jest naprawdę taki spoko, nie? Ale nie wiem, ale na tej ścianie to jest hit.
Nie wiem, będzie miał z 55 cali? Nie. 45, 50, coś takiego. Nie wiem, ile będzie miał cali.
No. Nie wiem, stwierdziliśmy, że aktualnie...
Nie, mniejszy, mniejszy, mniejszy.
No, stwierdziliśmy, że aktualnie nie jest nam do szczęścia już potrzebny telewizor, żeby, nie wiem, szukać też na siłę, nie wiadomo co.
To jest napisane.
Ale jeżeli jest opcja tymczasowego telewizora, to czemu by nie?
I ain't gonna hold my horses when I meet this guy. The tide is high when I see a pretty face. Addicted to feeling love, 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 love. The tide is high and I like the chase. Get on above, don't hide.
Chyba nie tak się te torty kroi. Nie? Bo zepsułem coś.
Mogłeś kroić na przykład tak przez pół. Fajnie się go wtedy kroi, on się tak nie rozwala bardzo.
No właśnie.
W ogóle mama napisała mi, będziecie mieć do kawki. <laughs> Mamo nie wytrzymał. <laughs>
No.
Uuu. Nice. W ogóle możecie tutaj zobaczyć, jakie ma przejścia ten nasz stolik. On jest, nie wiem, jakaś to jest płyta wiórowa czy coś takiego, nie?
Jakiś taki.
I my rozkminiamy, żeby tutaj dać, do tego zrobić nowy blat w konglomeracie kwarcowym, tak jak mamy parapety. Ale jeszcze musimy się zorientować, czy te nóżki tak wytrzymają, więc zobaczymy.
Nie, te nóżki powinny być ok.
Myślisz, że tak?
Mhm.
No są takie mocne, ale no nie wiem, nie wiadomo. Bo ten konglomerat też waży trochę, nie?
No.
Wspominałam Wam o tym, że dziękuję za komentarze odnośnie mojego męża, te motywacyjne do vlogmasu. No bo tych komentarzy nie liczyłam, ile jest dokładnie, ale jest ich po prostu ogrom, co też zauważył Wojtek. No i dzisiaj pierwszy raz usłyszałam od niego taki tekst. Jak to wygląda, jak to było mniej więcej? No, Kinga, niedługo vlogmas, ja się muszę zacząć przygotowywać.
No, coś takiego było.
I kurczę, powiem wam, kopara mi opadła. I ja wtedy do niego, co, czytałeś komentarze, widziałeś je? Chłop w szoku. Tyle wam powiem, chłop w szoku. Ja się nie dziwię. Jak ja bym dostała takie komentarze, naprawdę niektóre były takie nawet motywujące, że wow, wow, naprawdę. Także dziękuję wam bardzo za to. Teraz Wojtek, pozostaje nam tylko, uwaga, tydzień praktycznie na to, żeby nagrać jakiekolwiek intro.
No.
Bo oczywiście mój mąż twierdzi, że to nie jest potrzebne, ale nawet jakby to miały być takie niecodzienne vlogmasy, to fajnie było, żeby było to intro. Ja przez ostatnie kilka lat korzystałam z pomocy, nie wiem, grafika, jak to nazwać?
Co?
No, chyba tak jakoś to, no.
<clears throat> Tak, znajomej i naprawdę robiła to przepięknie. I robiła właśnie mi jakieś napisy, baner, wszystko. No natomiast teraz, no naprawdę ten vlogmas, no nie sądziłam, że normalnie będzie, więc muszę coś zrobić sama. A że mam taki, że tak powiem teraz tryb leżąco-siedzący, to mogę sobie pozwolić na to, żeby coś tam pokombinować, ile się uda. Tak więc Wojtek, no cóż, trzeba coś zrobić, jakieś ładne intro, nie?
Ja już mam pomysł na to.
Boję się twoich pomysłów. Chcesz mi powiedzieć?
Wsadzę cię do tego kominka, skwierczy się choinka, a ja się będę z góry jak Mikołaj spuszczał. Przez komin. <laughs>
Ja miałam wizję z kominkiem, ale zupełnie moja wizja odbiega od tego, co ty tutaj wymyśliłeś. Naprawdę. Dramat. No powiem wam tak, wy naprawdę wiecie, komu zostawiacie ten vlogmas?
To będzie jedyne niepowtarzalne takie intro na całej sieci.
Myślisz, że ja się zmieszczę do kominka tam, o?
No on co prawda jest kompaktowy, ale to dupę ci tylko wsadzę, żeby skwierczała.
Boże, ratujcie mnie ludzie, także naprawdę dziękuję wam bardzo, bo zmotywowaliście go. Mam najlepszych widzów na świecie.
Działamy, a ja już nie mam siły, jestem tak wyorany. No trochę mnie przewaliły te 2 tygodnie teraz. No.
Na razie nie będzie lżej. Nie zapowiada się, żeby było lżej. To dopiero rozgrzewka przed tym, jak nam się pojawi noworodek.
Ja bym w Rasta pograł. No nie mam kiedy.
Także wymyśliliśmy sobie, że w tym wszystkim, w tym braku czasu, w tych wszystkich kartonach obejrzymy sobie serial.
A jak?
A co, nie? Trzeba się zrelaksować. To poproszę, walimy szampana, oglądamy serial i co?
Też jeszcze?
<laughs> I high life, nie?
Bo mąż posprzątał.
<laughs> Nie, no jest, no tak, to prawda, no ale jest tego jeszcze do roboty, no.
Tak? No właśnie, no. O. Ty popijesz cincinem ten magnes?
<laughs> Nie.
Co?
Mówię do Wojtka, nie, no nie będzie widać. <laughs> Boże, ja liczyłam na to, że to w pralce, w suszarce pięknie się nam wyprasuje.
To jak to było skulane? Chociaż i tak ci powiem, że załadowałem pełną tą suszarkę, ale pełną.
No. Mhm.
Bo z 12 kilo tam rzuciłem. Nie no, może przesadzam. Ale nie sądziłem, że to tak to suszy wszystko. A suszyła chyba za 4 godziny.
Aha. Nieźle.
Nie no, może przesadzam też, ale fajnie wszystko to suszyło. Zaskoczony byłem.
Słuchajcie, odpaliłam aparat, żeby wam powiedzieć, że mój mąż to jednak złoty człowiek. Jedzenie przygotuje, pościel przebierze.
To jest dłuższy czy krótszy bok?
<laughs> Nie wiem, jak mi tak pokazujesz.
Dłuższy.
Halloween już było.
Jeżeli chodzi na przykład o poduszki, prześcieradło, to luz. Ale kołdry nie cierpię zakładać. Jezus. Bo ja mam takiego bzika, żeby jak mi cokolwiek gdzieś sterczy albo gdzieś mi nie dochodzi, to... Jezus.
A to starczy albo nie dochodzi.
Tak. Ja wiem, że ty wszystko rozumiesz po swojemu, Wojtek, ale... Ej, ale przyznaj, lampę mamy piękną, prawda?
Dziopa. Nie no, to jest, wiesz, prima sort.
Ale ty daje światło? Daję. <laughs> Ja wiem, ta wymiętolona pościel może tutaj zbyt urokliwie nie wygląda, ale liczy się to, że mamy łóżko, mamy czystą pościel i oto, moi drodzy, zaczynamy pierwszą noc w nowym domu. My już spaliśmy w tym pokoju, spaliśmy w tym domu, tak? Tylko jeszcze przed remontem, więc to mówimy, że nowy dom, nowy dom. Przestań mi miziać po dupie. <laughs> Także lecimy spać i widzimy się jutro, czyli w sumie dla Was za chwilę. Dobranoc. Dzień dobry, dzień dobry! Rodzinka, halo! Pierwszy dzień w naszym domku! <laughs> Tak? I jak się spało? Luś, jak się spało? W swoim pokoju, w łóżeczku nowym.
I super.
Super, a tacie jak się spało?
Dobrze.
Jak ja się obudziłam, to miałam mega ból głowy. Nie wiem, czym to spowodowane. Chyba po prostu przez ten wczorajszy szampon bezalkoholowy. <laughs> Całą butlę wypiliśmy tego szampana. Nie, no ale ogólnie naprawdę bardzo fajnie. Gloria przespała caluteńką noc. Nie obudziła się ani razu. No i naprawdę świetnie, świetnie. A czy mi się coś śniło? Bo mówi się, że jak jest się w nowym domu, to trzeba zapamiętać, co się śniło tej pierwszej nocy. Może to być jakiś proroczy sen. Nic mi się nie śniło. Znaczy miałam jakiś chyba zlepek różnych snów, ale to były tak jakieś krótkie te, że nie byłam w stanie nic zapamiętać, więc nic mi się nie śniło.
Zostaw oczyszczacz. <laughs>
I co? No i sobie chillujemy tutaj rodzinką naszą. <laughs> Gloria dzisiaj rano jeszcze miała taki trochę kryzys, bo mówiła, że chce wracać do domku. I my cały czas jej tłumaczyliśmy i dzisiaj, i wczoraj, że to jest nasz nowy domek. Tam był domek babci i dziadka. Ale już zaczyna być lepiej. Nie? Najgorsze są te początki teraz, bo mamy jeszcze tak naprawdę te kartony, nie ma takiego...
Pewnie.
No, musimy po prostu wyrobić sobie tutaj taki przytulny klimacik, ale słuchajcie, mam tam już ustawiony wazon ze sztucznymi roślinami, co prawda, ale fajnie to wygląda.
No ale już coś poszło, nie?
Świeczka odpalona, klimacik zrobiony.
Nie podbieraj mamie tortu.
Proszę mi nie brać tortu!
You know, with me it's measure for measure.
Take me as I am, I'll take care of you. Damn, I feel like giving you my address. I know it's crazy.
Wojtek mi tu poznosił te organizery i mam zamiar właśnie powkładać Glorusi ubranka do jej szafy, do szuflad, ponieważ ona idzie jutro do przedszkola, więc dobrze, żeby było to zrobione, bo jak nie będzie, to ja nie wiem, jak się my się w tym ogarniemy. Ja jeszcze nie mam rozpakowanych swoich ubrań, więc drugi dzień chodzę w tym co wczoraj. Więc tak to mniej więcej wygląda. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fajnie, bo tutaj tego miejsca do przechowywania jest dużo, więc jestem dobrej myśli. Tak więc zabieramy się za to. Glorusia tutaj widzę zajęła się układaniem puzli. Jedziemy na niedzielny obiad do moich rodziców, nie?
Na schabowego! No dawno nas tam nie było.
<laughs> Bardzo dawno. Jest pięknie. O, ekstra, tak jest super.
No i super, teraz jest dobrze, tak? <laughs> To ja ci troszkę poprawię.
Nothing, swear to God. Think his name is Brad. Him to fall in love with me. Yeah, but you done what I always do. Yeah, it might be true. I ain't gonna hold my horses when I meet this guy. The tide is high when I see a pretty face. Addicted to me.
Słuchajcie, to jest niesamowite. Zobaczcie, jak tu jest czysto. W końcu.
Nie.
Nie no, ale popatrz, jaka jest przestrzeń teraz, nie? Ja pierniczę, szok.
The tide is high when I see a pretty face. Addicted to feeling love, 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 love. The tide is high and I like to chase.
Więc zrobiłam sobie pierwszą kąpiel w domu. No i wannie. Kurde, powiem wam. Mistrzostwo świata. Naprawdę taki fajny relaksik. Potrzebowałam tego bardzo. A teraz co? Lecimy spać. Kolejny dzień w nowym domu za nami. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo moi drodzy, już teraz kolejne vlogi będą się pojawiały z tego domu, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście tak jak wspomniałam, subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć!
Get on the boat, don't hide.